Pan rozumie to,
To jest, to jest, to jest
co, co widzą w Joannie Senyszyn ci ludzie, którzy mówią Senyszyn sigma na przykład?
zapał, widzą wierność poglądom, widzą ciekawy sposób prezentacji. Jest pewnym zjawiskiem. Myślę, że zjawiskiem społecznym.
A może to każde wybory po prostu tak mają, że potrzebują takich niekonwencjonalnych bohaterów. Tym bardziej, że każde wybory prezydenckie akurat są takie dosyć nieznośne, jeżeli chodzi o nadęcie.
Z pewnością, ale w tych wyborach jest wiele ciekawych postaci, bardzo kontrowersyjnych, choćby pan Braun, czy pan Maciak, Maciek Maciak. Są osoby skrajnie radykalnych poglądach narodowych. Jest lewica, no jest tradycyjny duopol P O PiS. Chcieli sprowadzić te wybory do tego duopolu znowu, nie udało się. Mam nadzieję, że ta pierwsza tura wyborów faktycznie pokaże całe spektrum opinii polskiego społeczeństwa, a później dokonamy wyboru.